Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kolejnej lekcji nauki Tarota z Lilly. I dzisiaj kolejna rekomendacja, książka, słuchajcie, niesamowita. No niestety w języku angielskim póki co, ale te osoby, które znają język angielski, ucieszycie się przeogromnie. Easy Tarot Combinations, How to Connect the Cards for Insightful Readings i autorstwa Josephine Ellershaw. I to jest author of the best-selling Easy Tarot, kochani. Także naprawdę ja kupiłam tą książkę na Amazonie, ale możecie polować też w innych oczywiście księgarniach. Jeżeli znajdziecie, no to super, fantastycznie. Kto ma ochotę sobie przeczytać, mam nadzieję, że ostrzy pięknie. Zobaczcie sobie, jak wygląda od góry. Może Wam tak troszkę przesunę. Tak, tutaj mamy autorkę. Zobaczmy sobie teraz, co w tej książeczce jest. Jest to książka z połączeniami, jak łączyć właśnie, aha, no właśnie, wydawnictwo Llewellyn Publications, nie pokazałam Wam tu boczku, bo też jest bardzo ładne. Llewellyn, prawda? Dobra, śliska okładeczka, jak widzicie, miękka, ale śliska właśnie, błyszczący papier. W środku papier taki, powiedziałabym, makulaturowy, ale ja bardzo to lubię, bo przez to książka ma normalną wagę, prawda, nie waży pół tony, więc łatwo jest czytać. Pierwszy druk w 2023 roku. Ja to nagrywam właśnie w grudniu 2023 i wtedy to jest dosyć świeżutka książka na rynku. Mam nadzieję, że się doczeka polskiego wydania, byłoby to naprawdę rewelacyjne. Inne książki Josephine Ellershaw to jest właśnie Easy Tarot Learn to Read the Cards Once and for All, 2007 rok było wydanie. Easy Tarot Reading, The Process Revealed in 10 True Readings, 2011, The Chronicles of Destiny Fortune Cards, 2014, no i później właśnie ta Easy Tarot Combinations 2023. Tak. I tutaj mamy oczywiście wstęp. Mamy różne rozdziały. Może sobie zobaczmy, kochani, po kolei, tylko Wam mniej więcej pokażę, jak jest zbudowana ta książeczka. Tak, najpierw mamy pierwszy rozdział, no i tak ogólnie jak zawsze, czym jest ta książka, czym są te połączenia tarota, żeby to zrozumieć, później budowanie tego obrazu, prawda, jak czytać te połączenia jak używać tej książki, co jest w środku, czyli to na samym początku, prawda, jak się zaprzyjaźnić z talią. Później druga część, już mamy tutaj właśnie małe arkana i dodane są znaczenia i te właśnie połączenia. Zobaczcie, as, dwójka, trójka i tak dalej, buławy zaczynamy po kolei, zobaczcie, wszystkie, aż też do króla, czyli mamy też paź, rycerz, królowa, król i później następne dwory, czyli cały, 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 cały zestaw czterech dworów małych arkan. Później przechodzimy w trzecim rozdziale do wielkich arkan i tu także są dodane znaczenia i te połączenia właśnie do każdej karty. I na końcu czwarty rozdział to są takie podsumowujące jakieś kwestie, notatki, parę słów właśnie też od autorki na temat tego, jak widzi pewne kwestie, jeżeli chodzi o tarota. Także tak to wygląda. Zobaczmy, co mamy jako tako w treści, żebyście się mogli zorientować, co daje. No tu jest ten wstęp, prawda, też jest troszkę informacji. Są tutaj jakieś takie czytanka, prawda, opisane, w jaki sposób sobie pracować można. Bardzo dużo tutaj też we wstępie jest takich różnych ciekawych informacji, aczkolwiek nie ma tego aż tyle, bo to jest właśnie połączenia kart bardziej książka niż jakieś tam jak pracować z tarotem. Także tutaj trzeba mieć tego świadomość. No i tutaj mamy właśnie te połączenia. Dobrze, zobaczmy sobie po kolei. Mamy na Riderze Waite'cie, jak widzicie, więc bardzo fajnie, jeżeli ktoś ma Ridera Waite'a, będzie Ci łatwo to połączyć, zrozumieć, odgadnąć sobie, prawda, połączyć z poszczególnymi kartami. Jak widzicie, ta estetyka tutaj, grafika też jest prześliczna na tych poszczególnych stronach. Ta gwiazda też bardzo mi się podoba, jakby ta szczęśliwa gwiazda, prawda, ta karta Tarota tutaj cały czas przyświecała tej książce. Ogólnie jest ta książka bardzo energetycznie przyjemna, bardzo fajnie się ją czyta, przegląda, z taką lekkością jest napisana, czuć to, nie ma tu żadnego, wiecie, takiego ciężaru, jak nieraz książki są z takim ciężarem napisane. To jest naprawdę bardzo fajna książeczka. I co mamy na temat jednej karty? Jak widać zdjęcie, później mamy asa buław, podpisane, nazwa. Później mamy mniej więcej, co dwór buław wnosi, czyli że action and enterprise, action oriented, high energy, prawda, czyli tego rodzaju kwestie, czyli wszystko tutaj na wysokich obrotach, ta energia na wysokich obrotach, element, czyli żywioł, że tutaj ognia, prawda, że aktywność, że męska energia. Później mamy flow, czyli przepływ, I to jest jakby swift and fast pace, czyli to jest tempo, to jest szybkość dziania się jakby tych rzeczy, sytuacji, kiedy pokazuje nam się as buław, czyli jak szybko się to dzieje. Bardzo często też wiele osób mnie o to pyta, skąd wiedzieć, jakie tempo wnosi poszczególny dwór, prawda? Więc tutaj to jest rozdzielone, zobaczcie, każda karta jest opisana pod tym względem, to jest ten flow właśnie. No i polarity tutaj jest także, czyli każda karta ma polaryzację pozytywną albo negatywną. No niektóre w moim postrzeganiu są też neutralne, ale to tutaj zobaczycie, jak to tu jest opisane w tej książeczce. Oczywiście też ta neutralność tutaj się pokazuje. Tak, później mamy na przykład pokazane, co się dzieje, kiedy pokazuje się więcej asów, czyli multiple aces, prawda? I na co to wskazuje. No i oczywiście mamy keywords and phrases, czyli takie słowa klucze, prawda, frazy związane z tą kartą oczywiście. Zobaczcie, później mamy applied meaning i tutaj jest troszkę opisane na ten temat, więc też fajne wprowadzenie. No i później mamy reversed or badly aspected i też kilka słów już na ten temat. No i później mamy card associations, tyle, prawda? I wtedy jest, zobaczcie, na przykład similar and supporting cards, prawda? I to tutaj mamy wypisane i opposing and contradictory cards. To też fajnie, bo nie trzeba znać wszystkich połączeń, żeby wiedzieć na przykład, co podbija ku lepszemu, a co obniża ku jakiemuś upadkowi, prawda? Przy każdej karcie też to jest zrobione i później mamy właśnie Ace of Wands, Featured Combinations i wtedy zobaczcie, mamy połączenie tutaj tych kart, takie przejście jakby, co oznacza, prawda? Więc bardzo fajna wiedza, bardzo przydatne informacje właśnie dla osób, które starają się zrozumieć te połączenia. Czyli na przykład tu zobaczcie, mamy asa buław i dwie buławy, prawda? Takie połączenie jest the start of a new business partnership or work collaboration, initial steps being taken towards getting a new project off the ground, na przykład, prawda? To jest oczywiście, to są jakieś, prawda, combinations, czyli jakieś tu połączenia, jakieś tutaj jakby z tym połączeniem. Oczywiście później my sami rozwijamy też intuicyjnie, czujemy, jakby przychodzi nam to, prawda, czujemy różne rzeczy, ale tu są jakieś te pierwsze podpowiedzi. Później mamy Ace of Wands i Three of Wands, Ace of Wands, Eight of Cups, Ace of Wands, Ace of Swords, czyli też nie ma wszystkich, są takie, które są znaczne i które są takie meaningful, prawda, czyli one zawsze jak się pokazują w ten sposób, to Coś konkretnego oznaczają i też były takie osoby na kanale, które mnie o to prosiły, żeby pokazać właśnie tego rodzaju połączenia. Oczywiście, kochani, jakbyście chcieli to wszystko po polsku, ja na tym kursie łączenia kart, który jest na wspieraniu właśnie już na obu moich kanałach, na Tarot i Oracle, to jest trzeci poziom, jak dobrze pamiętam, o tej nazwie właśnie, kurs łączenia albo łączenie kart Tarota, tak chyba to nazwałam, łączenie kart Tarota. I na obu kanałach, i na Tarot i Oracle, i na Mistycznym Ogrodzie możesz jakby skorzystać z tego. I tam na pewno będziemy sobie właśnie robić takie połączenia kart, które, tak jak tutaj jest opisane, zawsze za każdym razem coś to znaczy, prawda? Oczywiście nie jestem w stanie Wam tam przekazać całej wiedzy, ale takie właśnie pierwsze, jakieś najważniejsze, żeby było się czego uczepić, żeby było się na czym rozwinąć, prawda? O, i na przykład tutaj są też trzy karty podane, zobaczcie. Mamy Ace of Wands, Page of Swords i Five of Swords. I tu zobaczcie, to jest a troublemaker, o gossip monger, prawda? Trying to create problems for you in a new venture. Watch your back. Tak. No i tu na przykład jeszcze Ace of Wands, Five of Pentacles, Five of Cups na przykład, prawda? Na przykład, bo to oczywiście tych połączeń jest mnóstwo. Tutaj też z jakimiś dużymi arkanami, na przykład Ace of Wands, The Lovers, Ace of Wands, Justice, prawda? Co oznacza, co może oznaczać, bo to może oznaczać oczywiście mnóstwo innych rzeczy, prawda? I ja czuję, że ta książka jest naprawdę fajna. Jest to taka baza, takie właśnie Easy Tarot Combinations, żeby skądś z jakiegoś obszaru wystartować. Także jeżeli znasz angielski nawet gdzieś tam na tym poziomie średnio zaawansowanym, to sobie tu doskonale z tą książeczką poradzisz. I to jest, kochani, każda jedna karta w ten sposób jest przepracowana. Każda jedna. Każda. Więc jest to naprawdę cudowne. Ja jak znalazłam tą książkę, tak jak mówię, na Amazonie, jejku, kupiłam natychmiast. <laughs> Nawet nie zwracałam uwagi na cenę do końca, bo no tu trzeba się liczyć, słuchajcie, że te książki są troszkę droższe. Jak się kupuje na przykład na Amazonie, no tak około 80 zł musisz liczyć, jak nie więcej. Także dlatego taką mam ogromną nadzieję, że to wejdzie na rynek polski, że któreś wydawnictwo podejmie się przetłumaczenia. No bo myślę, że u nas, no to może do 50 by taka książeczka kosztowała, to było super. Dobra, idziemy dalej. Wielkie Arkana, prawda? Tutaj już mamy tak samo zrobione, więc ja już nie będę Wam, kochani, pokazywać. Natomiast też właśnie jakieś takie połączenia kart, na przykład właśnie tak jak tam tutaj otworzyłam, co ja otworzyłam, arcykapłankę i z różnymi kartami, prawda, w połączeniu, różnymi wybranymi, prawda, w połączeniu tutaj i jest to opisane. Na pewno, tak jak mówię, jest to wiedza jakaś w pewnym zakresie, nie ma tutaj całej wiedzy, bo jest to niemożliwe. W ogóle ja nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek mógł stworzyć książkę która zawiera wszystkie połączenia tarota. Jest to nierealne i niemożliwe, bo tak naprawdę każdy z nas będzie widział to inaczej i będzie dokładał jakby swoje. Moglibyśmy wszyscy, słuchajcie, jako taka społeczność tarotowa stworzyć sobie taką bazę tego rodzaju wiedzy. Tak, to wtedy tak, ale to raczej gdzieś elektronicznie niż książka, bo byłaby potężnie gruba albo by miała bardzo wiele tomów. Tak, jest tego dużo. No i tu na końcu jeszcze mamy jakieś takie właśnie podpowiedzi, jakieś przemyślenia autorki i na końcu bibliografia, różne książki też, które tutaj gdzieś są istotne, prawda, ważne i autorka podpowiada jako to swoje źródło, prawda? I tutaj jeszcze temat autorki, można się odezwać. I tyle, kochani, w tej książeczce. Ja uważam, że to jest naprawdę fantastyczne. O, tu jest cena na przykład w dolarach amerykańskich 19,99 dolarów. Prawda? Tak. Dokładnie. Dajcie znać, czy podoba Wam się ta książka, co o niej myślicie, jak ją czujecie. Czy znacie może tego rodzaju książeczkę, która na przykład jest na innym poziomie, wyższym poziomie. Na pewno ja będę poszukiwać cały czas dla Was tutaj, żeby Wam też pokazać inny poziom właśnie tych kombinacji tarotowych. Oczywiście mam, słuchajcie, inne jeszcze książeczki, też Wam zaprezentuję te, które obiecuję od dawna, prawda? Jeżeli chodzi o tarota holistycznego właśnie, czy Tarot and the Gates of Light, to mam te książki właśnie przy sobie, czy na przykład Kabbalistic Tarot, bo wiem, że też się interesujecie, ale to oczywiście z czasem. No i to są książki w języku angielskim, więc też muszę to tak, wiecie, dozować, prawda? Żeby wszyscy byli tu na kanale zadowoleni. Tak, dobrze, kochani, tyle dzisiaj. Jeszcze raz zapraszam, kto ma ochotę dołączyć na kurs łączenia kart Tarota. To jest na trzecim poziomie, jak dobrze pamiętam, na obu kanałach. Tak, także i pamiętaj, że tam, żeby dotrzeć, to jedynie przez ten przycisk wesprzyj. Nie ma innej możliwości, nie wysyłaj mi jakkolwiek inaczej pieniążków, bo ja nie mam możliwości dodać tego. To musi być kliknięte, że tak powiem, przez każdą osobę osobno, prawda? Osobiście, o może tak powiem. Natomiast jeżeli ktoś z Was by sobie nie radził, to napiszcie do mnie, ja Wam prześlę linka do nowo powstałej strony Mistycznego Ogrodu, która się cały czas buduje jeszcze. No może jak oglądasz, to już może jest zbudowana, ale wyjaśnienie, jak sobie poradzić właśnie z tym wspieraniem, jest tam, łącznie ze screenami na różnych urządzeniach. Jeżeli sobie nie możesz poradzić z wejściem, jeżeli masz na przykład urządzenie nie Androida, tylko iPhone, typu iPhone jakikolwiek, to, czy iPad, to tutaj Trzeba przez komputer to wtedy zrobić, bo wiem, że parę osób mi pisało, że mieli problem z wejściem z racji właśnie posiadania innego rodzaju urządzenia niż te oparte na Androidzie. Tyle, kochani, dzisiaj. Dajcie znać, co myślicie o tej książeczce. Mam nadzieję, że się ucieszycie ci, którzy tutaj znają angielski, a pozostałe osoby, kochani, utulam mocno, rozumiem. Nie dla wszystkich jest ten materiał, ale są osoby, które mnie o to bardzo prosiły, żeby po angielsku to też były książki, także muszę to, tak jak powiedziałam, dla każdego coś, prawda? W przyszły piąteczek nowy temat poruszymy. Może też Wam zrobię coś takiego, jak wcześniej było, jakiś taki właśnie materiał. No zobaczymy, co mi tam przyjdzie. Jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie, tylko pamiętajcie, sprawdźcie zawsze, czy na dane pytanko już przypadkiem nie padła odpowiedź. Zachęcam do buszowania po playliście Nauka Tarota. Ona jest zarówno tutaj na Tarot i Oracle, jak i także podpinam te materiały na Mistycznym Ogrodzie, także i tu, i tu. Natomiast oczywiście tutaj one są źródlane, prawda, na tym naszym kanale Tarot i Oracle. Dobra, kochani, tyle. Utulam, cudownie, że jesteście. Jak zawsze do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!